Dwójka samotnych rodziców i ich siedmioletni synowie zostają zamknięci w szkole. Okazuje się, że nie mają zasięgu ani żadnej możliwości ucieczki. Do tego specjalnie za sobą nie przepadają. Ona, ambitna bizneswoman, planowała w święta wyjechać do luksusowego hotelu w Alpach. On, niepozorny nauczyciel, marzył o zaszyciu się w domu, oglądaniu telewizji i planszówkach. Cała czwórka, Milena, Filip i ich dzieci muszą spędzić kilka dni odcięci od świata, śpiąc w sali gimnastycznej, wymyślając sobie rozrywki, wyjadając resztki z półek nauczycieli. Czy pomimo początkowej niechęci przekonają się do siebie? Czy mają szansę na coś więcej? Mamy też tutaj historię nastoletniego Piotrka, który przed świętami musi zająć się handlem choinkami. Jego klientką zostaje koleżanka z klasy Julka, w której od dawna się podkochuje. Czy kiedy podrzuci jej choinkę do domu, będzie mógł liczyć na kolejne spotkanie? Sami przeczytajcie. A co tym razem wylądowało w moim otulaczu? Przerwa świąteczna. Moja ocena siedem na dziesięć. Plusy? Mamy tu odrobinę świątecznej magii, kilkoro samotnych ludzi poszukujących miłości i szczęścia oraz uroczy happy end. Minusy? Przewidywalna, ale w taki uroczy sposób.